Szybka historia, zaraz dokończymy pateca. Było kiedyś tak w gimnazjum, jak chodziłem. Ja byłem zawsze zawadiaka w gimnazjum, nie? Tam wiecie, papierosik tutaj, tutaj jakiś przypał spyskowany, wiesz, o co chodzi. No byłem patusem w gimnazjum. Yy, no i ogólnie było tak, że któregoś dnia tam pani nam zapowiedziała sprawdziany. I ja oczywiście, ja czad, do, wy się uczcie, czat, żeby nie było. Ja byłem bardzo leniwy, nie uczyłem się za dużo. No i któregoś dnia przychodzę do szkoły i wszyscy jakoś w klasie tacy, wiecie, poddenerwowani, jacyś tacy, że tutaj latają, tutaj książki se podałem. I ja się pytam ziomeczka, ty, nie wiem, dajcie jakieś męskie imię, nie wiem. Dajcie jakieś męskie imię. imię. Ja mówię, Marek, dobra, niech będzie Marek. Ja mówię, ty, Marek, czekaj, Michał? Cześć byczku, gdzie znajdę twoją piosenkę na rok subskrypcji?
Michał wpłacił pięć złotych. Cześć byczku. Gdzieś znajdę twoją piosenkę na rok subskrypcji?
No, na rok subskrypcji. Także Michał, polecam już teraz zasubskrybować i... I wiadomo, o co chodzi. Dobra, niech będzie Michał, no whatever. I ja mówię, ty Michał, dlaczego wszyscy jacyś tacy spięci latają i tak dalej i, i jakoś przeglądają tak, no stary, bo dzisiaj są dwa sprawdziany. On mówi, jak to dwa sprawdziany? On mówi, no stary, Polak i matma. A ja mówię, ja się nic nie uczyłem! A on mówi, no stary, no dwa sprawdziany, no masz jeszcze jedną lekcję, żeby się przygotować, to się przygotuj chociaż na jeden. A ja mówię, ty, ja
Oglądałeś wczoraj mecz Anonymonip?
nie oglądałem, ale zarąbiście, bo Anonymo wygrało. Widziałem tylko, że, że wygrało, to tyle widziałem, więc kozak. I ja mówię, ty no chociaż się na jeden przygotuję, nie? Pierwszy mieliśmy polski, tam mieliśmy z lektury sprawdzian, tam ze znajomości. No więc ja cyk, przez całą lekcję tam było, mieliśmy chyba przyrodę czy coś. Czytam streszczenie lektury, wiecie, tam wszystkie charakterystyki bohaterów i tak dalej. Przychodzi język polski, jest ten sprawdzian, ja napisałem ten sprawdzian caluteńki, całkiem nieźle mi chyba poszedł. Yy, no i przychodzi, i od razu po polskim mieliśmy matematykę. No i przychodzi pani od matematyki, no i mówi, no dobrze, to każdy siada samemu, każdy się rozsiada, rozsuwamy ławki, yy, ja rozdaję pracę. A, a ja tak patrzę na panią, tak, i ja mówię, dobra, nic nie umiem, dostanę pałę jak nic, a jeszcze jedna pała, no to już koniec jest ze mną. I ja mówię, proszę pani, a to jest kartkówka czy sprawdzian? A pani mówi, yy, sprawdzian zapowiedziany. A ja mówię, a to nie może być, bo dzisiaj już mieliśmy sprawdzian z polskiego. A pani, no to to jest kartkówka. A ja mówię, o, nie można się tak zmieniać. O, o, a pani, a ja pani, pani mówi, no nie, to jest kartkówka. A ja tak, no dobrze, to proszę rozdać ten. Pani rozdaje ten, a ja mówię, proszę pani, ale kartkówka może być z trzech ostat- zagadnień z trzech ostatnich lekcji. A tu mamy funkcje liniowe, które były, no, z dwa tygodnie temu. Pani się na mnie pyta i tak, dobra, Stasiek, to jest kartkówka, nie dyskutuj, tylko pisz. A ja mówię, o, szmato. Tak nie będziemy rozmawiać. Tak nie będziemy. Rozdała te sprawdziany. No i ja zacząłem tam pisać, oddałem momentalnie, czat. Ona dała mi ten sprawdzian, a ja się podpisałem i oddałem. I pani się tak na mnie patrzy i tak, No Stasiek, fajnie, fajnie, że się nie przygotowałeś. Ja mówię, proszę pani, to jest drugi sprawdzian w, ciągu, w ciągu dnia, ja nie mam obowiązku się uczyć do dwóch sprawdzianów w ciągu jednego dnia. A pani mówi, no Stasiek, super, no to ci od razu jedynkę. Wpisała mi jedynkę, ja mówię, dobrze, nie ma problemu, proszę mi wpisać. Wpisała mi ten, no cały dzień jakoś se minął czat i ona myślała, że ja to tak zostawię. Ha, zesrała się, czat. Ja wróciłem do domu, wchodzę na Google'a i mówię, jak zgłosić yy, tam nieprawidłowości do kuratorium, nie? No tam wyszło cała instrukcja, jak to zrobić. Ja wydrukowałem pismo, wypełniłem całe pismo, yy, do czego to się odnosiło i co Stasiek zrobił? Następnego dnia wysłał do kuratorium. <laughs> W ogóle bez żadnych zahamowań, żadnych zahamowań. I uwaga, pismo poszło do kuratorium, na odpowiedź tam, no nie wiem, dwa tygodnie mniej więcej, każdy już, ja, ja nawet o tym zapomniałem, ja myślałem, no dobra, no zobaczyli, że jakiś pewnie gówniarz napisał skargę na nauczyciela czy coś i to pos- poszło sobie, wiecie, oni po prostu to wyrzucili, nie? Czad, dwa tygodnie później yy, dyrektorka wchodzi do nas na lekcję, to już nie pamiętam na jaką lekcję, czegoś tam lekcję, to nie była, <laughs> tylko to nie była matmy, no i przychodzi do nas dyrektorka i mówi, Stasiek, czy ja cię mogę prosić <laughs> do, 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 do siebie?
sześćdziesiąt Wejtcha.
A wszyscy, wiecie, wiecie jak to w klasie, jak dyrektorka wchodziła i prosiła kogoś, a wszyscy w klasie uuuu, a ja mówię, dobra, no dobra, co mnie znowu ten, coś, coś kogoś kopnąłem, kogoś zwyzywałem, ktoś się poskarżył. Idę do pani dyrektor, pani dyrektor, Stasiu, usiądź sobie. On mówię, no dobra, no usiadłem sobie i pierwsze pytanie, a gdzie jest mundurek? A, bo mieliśmy w gimnazjum mundurki. A ja mówię, no Jezus, pierze się, a pani trzeci raz w ciągu <laughs> trzech dni, a ja mówię, proszę pani, no duża plama. A pani, no dobrze, Stasiek, bo yy, przyszło do mnie pismo yy, z kuratorium. <laughs> A ja mówię, ja wiesz, mi się nagle lampka zaświeciła, że faktycznie z dwa tygodnie temu ona, i ona tak, no, pisz, przyszło do mnie pismo, że pewien uczeń o imieniu Stanisław i nazwisku Świątkowski zgłosił nieprawidłowości w nauczaniu. A ja tak się patrzę, <laughs> ja tak, mm, tak, tak było. A ona, no i tu przyszło pismo, że że sprawdzian, który pisaliście dwa tygodnie temu z matmy, musi zostać unieważniony. <laughs> A ja tak się patrzę i ja tak, o, no to cię bardzo ciekawe. A pani, no czy wiesz coś o tym? A ja mówię, no proszę pani, no tam ma pani napisane, kto sześćdziesiątował, także jakby, no wiem, tak, ja zgłosiłem. Ona, a dlaczego tak zrobiłeś? A mówię, no pani dyrektor kochana, mieliśmy sprawdzian z polskiego, ja wchodząc na lekcję matematyki, zapytam się, czy to jest yy, sprawdzian, czy kartkówka, pani odpowiada, że to jest sprawdzian, ja mówię, że nie może być dwóch sprawdzianów w ciągu jednego dnia, to pani mówi, że to jest kartkówka. Jakby od razu powiedziała mi, że no Stasiek, przepraszam, że dwie, dwa sprawdziany, jest szansa. Nie, nie, ona od razu czat próbuje kombinować. I jakby nie kombinowała, to ja bym powiedział, no walić czat, kolejna jedynka w dzienniku.
Ale to, że ta pani próbowała kombinować i powiedziała, że to jest sparwdzian, jak powiedziałem, że to nie może być sparwdzian, to powiedziała, a to jest kartkówka, to mnie tak czat zezłościło. I ja to powiedziałem pani dyrektorce i pani dyrektor powiedziała, a, no chyba, że tak, to okej, to tylko trzeba przekazać klasie, że ten, że sparwdzian zostaje unieważniony. I uwaga, wracam do klasy, siadam ten, za mną wraca pani dyrektorka i tak, przepraszam, pani tam, nie wiem, no Bożenko, nie pamiętam, z kim tam mieliśmy zajęcia, małe ogłoszenie, pani dyrektorka staje na środku klasy i mówi, yy, sparwdzian z matematyki z zeszłego, z dwóch tygodni wcześniej yy, zostaje unieważniony, także wszystkie oceny zostają wymazane z dziennika. Oczywiście kujonki i kujoni, tylko no nie, a ja się uczyłem, a my z ziomami ta, cyk, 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 piony tylko pod ławkami zbijane. <laughs> Tak o były. No i było elegancko, elegancko było. No, potem dziewczyny mnie strasznie nie lubiły w klasie, bo mieliśmy taką grupkę dziewczyn. Ogólnie mieliśmy mało chłopaków, mieliśmy e, pięciu chłopaków i chyba czternaście dziewczyn w klasie, coś takiego było. Było około dwudziestu osób w klasie i było pięciu czy sześciu chłopaków. No i my z chłopakami oczywiście piony se zbijane, a była taka grupka czterech dziewczyn, które wiecie, jak dostawały czwórki, to to był koszmar. To to był już...
No i łatwo walić kujonów.
To to już było najgorsze, co one... One potrafiły się, czat... I była jedna dziewczyna, która jak dostawała czwórkę z plusem, potrafiła się rozpłakać na lekcji w trzeciej gimnazjum, czyli musiała mieć, nie wiem, no z piętnaście lat, potrafiła się rozpłakać w klasie, że dostała czwórkę z plusem, a nie piątkę. No ja rozumiem, że można traktować szkołę bardzo poważnie, ale no bez przesady, no czwórka z plusem? Come on, no to jest dobra ocena. No, no i te dziewczyny ogólnie się nie odzywały do mnie już yy, do końca yy, klasy, do końca roku. Yy, no ale u reszty tak o, i była czat, o mój Boże, była jedna dziewczyna, która się też bardzo dużo nie uczyła, w sensie nienawidziła się uczyć, była takim bad girl, wiecie o co chodzi. I o, o mój Boże, my się tak złapaliśmy wtedy kontakt, ona w ogóle do mnie podeszła po, po zajęciu i powiedziała, Stasiek, no tak to ogarnąłeś, ja mówię, o, ogarnąłem, ogarnąłem, ogarnąłem. Także, yy, także było spoko, było spoko. Yy, śmiesznie było, śmiesznie było, ale także, no mówię, w sensie to nie mówię, że jak wasi nauczyciele coś takiego zrobią, to macie iść...
Mam nadzieję, że masz to wpisane w C V S.
<laughs> Będę musiał, będę musiał. Ale ogólnie, yy, no uczcie się, uczcie się, ale no tak, żeby wiecie, no, no dwa sprawdziany w ciągu dnia, jeżeli takie mówicie, nauczyciele co chwila się... O...
To ile ja bym musiał takich pism wysłać?
<laughs> Wiecie, nauczyciele co chwila się odnoszą do, do praw ucznia, nie? W sensie, że no twoim obowiązkiem jest odrobienie pracy domowej. No ja mówię, a ja wtedy wiecie, z drugiej strony idę i mówię, no dobrze, a państwa obowiązkiem jako szkoły jest nie dawanie na przykład dwóch sprawdzianów w ciągu jednego dnia. I tak dalej, więc czat, pamiętajcie o równości. To nie jest tak, że wy tam jest w szkole jesteście dla nauczycieli. Oczywiście do, na, dla nauczycieli yy, jest obowiązkowy szacunek i tak dalej, i tak dalej. No ale to nie jest tak, że wy jesteście tam dla nauczycieli, nie? To nie jest tak, że oni wam robią łaskę przychodząc i was ucząc. To tak nie działa. To tak nie działa. Więc, więc warto walczyć zawsze o swoje. Ja z takiego założenia wychodzę i... I no...
A co ta pani z matmy? Nic, nic nie zrobiła, no nic, po prostu dała nam kolejny termin na ten sam sparwdzian. Ale że, że była leniwa, no to już dała ten sam sparwdzian, już nie zmieniała tego sprawdzianu, więc każdy wiedział dokładnie, jakie będzie, e, jakie będą, e, jak to się nazywa, jakie będą, e, o Boże, jak to się nazywa? Jakie będą zagadnienia, o, zagadnienia. No. Także, także t- takie było, takie było moje nastawienie i najlepsze, że moi rodzice też nie mieli nic, powiedzieli, Stasiek? Super. W sensie, moi rodzice byli ze mnie dumni, że potrafię zadbać o siebie pod względem takim, że jeżeli coś się dzieje, co jest niezgodne jakby z, no, z prawem, no bo to jest nie było niezgodne z prawem,
A potem taki nauczyciel cię nie przepuszcza do następnej klasy, bo i tak wie, że to ty walnales sześćdziesiąt wejrtcham.
to nie, a to była trzecia gimnazjum, tam nie ma co przepuszczać do następnej klasy, tam się pisało testy gimnazjalne i tyle. A z matmy zawsze miałem trójki, czwórki, dwójki, więc tak i tak miałem trójkę na koniec roku, więc tam wyrąbane miałem. A do liceum, do którego zdawałem, to też miałem wyrąbane, bo do liceum, do którego zdawałem, były wewnętrzne egzaminy. W ogóle nie patrzyli na ani egzaminy gimnazjalne, ani na oceny z poprzedniej klasy, tylko robiłeś po prostu egzaminy wewnętrzne, więc, więc to w sumie było wyrąbane. No, także, yy, także śmiesznie.